Zagrożenia, że jednorazowo w polską przestrzeń powietrzną wlatuje kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt obiektów, które naruszają nasze bezpieczeństwo. I przyznam się szczerze, że teraz z perspektywy tych już kilku czy kilkunastu dni, ja bardzo cieszę się, że pan generał Klisz, dowódca operacyjny, podjął decyzję, bo to jest jednoosobowo autoryzowana decyzja przez dowódcę operacyjnego o podjęciu tych radykalnych kroków związanych ze strzeleniem tych obiektów, które w sposób szczególny zagrażały, bo to jest naprawdę bardzo poważna decyzja i też pan generał Klisz no też liczy się z konsekwencjami, bo nie wiem, czy pani redaktor wie, czy państwo wiecie, że w momencie, kiedy podjął tę decyzję, odważną decyzję, to zaraz bodnarowcy jeszcze, czy dzisiaj żurkowcy, będą wkraczać do akcji, rozpoczną się przesłuchania dowódcy, oficerów, czy to było konieczne, czy to było zgodne z przepisami prawa i tak dalej, i tak dalej. To akurat w tym zakresie przepisy prawa stoją na głowie i to też jest coś, co musi być jak najszybciej zmienione, bo żołnierz nie może się wahać, podejmując decyzję o obronie Rzeczpospolitej, czy to granicy, czy przestrzeni powietrznej.